Kolejny miesiąc przynosi dobre wiadomości z Przedsiębiorstwa Wodociągowo-Kanalizacyjnego w Legionowie. Park Kieszonkowy pierwszy na Osiedlu Młodych urządzony przez spółkę został właśnie nominowany w ogólnopolskim konkursie przestrzeni publicznych. Ponadto spółka stale inwestuje w swoją infrastrukturę. W tym miesiącu końca dobiegły prace przy przepompowni ścieków Wileńska. Rozbudowano także sieć wodociągową i kanalizacyjną. Warto też wspomnieć o pracach wykonywanych od ubiegłego miesiąca na osiedlu Sobieskiego. Trwa tam intensywny remont rowu melioracyjnego odprowadzającego wodę deszczową z Legionowa. O szczegółach tych działań opowie nam Grzegorz Gruczek, prezes P W K Legionowo.
Na początku chciałbym podzielić się z Państwem taką miłą informacją, która dotarła do nas dzisiaj rano. Ta informacja to może przeczytam, że Zarząd Główny Towarzystwa Urbanistów Polskich zakwalifikował do drugiego etapu konkursu i nominacji do nagród pięćdziesiąt sześć przestrzeni publicznych z całej Polski, w tym inwestycje Parku Kieszonkowego jeden na Osiedlu Młodych. Jest to bardzo miła informacja, bo to potwierdza, że to, co zrobiliśmy dla dobra wspólnego, znajduje też taki pozytywny oddźwięk w, w kraju. W tej chwili musimy jeszcze pewne rzeczy uzupełnić. Startujemy oczywiście do tej drugiej tury i być może, że zajmiemy jakieś tam poczesne miejsce. Ja nie mówię tutaj o jakichś takich pierwszych miejscach, prawda, bo są duże realizacje w kraju wykonywane. Niemniej jednak już samo to, że zostaliśmy zakwalifikowani do dru- drugiej e, tury niejako w całej Polsce, o czymś e, dobrym mówi.
W tym miesiącu końca dobiegła modernizacja pompowni ścieków Wileńska. Budynek został wyposażony w filtry węglowe, które z pewnością poprawią komfort życia okolicznym mieszkańcom. Spółka prowadziła także prace przy rozbudowie sieci wodociągowej w ulicach Zacisznej i Paderewskiego oraz kanalizacyjnej w ulicy Batorego.
Chciałem Państwu powiedzieć, że zakończyliśmy modernizację pompowni Wileńska. To była dość ważna sprawa. Każda modernizacja pompowni jest ważną sprawą z tego względu, że uzbrajamy takie pompownie w jeszcze lepsze pompy. Są to zwykle pompy tnące, które umożliwiają lepszy transport ścieków do kolejnych pompowni i następnie do oczyszczalni Czajka. Ale niezależnie od powyższego, każda pompownia jest e, e, przyczynkiem do ewentualnych jakichś takich niedogodności zapachowych, tak bym to określił. I my znaleźliśmy na to sposób. Otóż wszystkie nasze pompownie są uzbrajane w filtry węglowe, które to filtry węglowe powodują, że Sąsiedztwo takiej pompowni staje się praktycznie nieodczuwalne. I tutaj też zaopatrzyliśmy pompownię wileńską w filtr węglowy. To jest taka miła też informacja dla Państwa. Jeżeli chodzi o inwestycje, które będą aktualnie realizowane, a niektóre już są, to jest budowa sieci wodociągowej w ulicy Zacisznej. Długość tego odcinka to jest dwieście siedemdziesiąt metrów, średnica D N sto dziesięć milimetrów. Kolejnym elementem sieci wodociągowej, który będzie wykonywany, to jest budowa sieci wodociągowej w ulicy Paderewskiego. Długość tego odcinka to jest też prawie dwieście metrów, średnica też sto dziesięć milimetrów. I coś z kanalizacji, czyli będziemy wykonywali taki odcinek sieci kanalizacyjnej, tam gdzie jeszcze pozostały jakieś niewielkie odcinki, tym razem mówimy o ulicy Batorego. Długość tej sieci to jest około siedemdziesiąt metrów.
P W K Legionowo dba także o bezpieczeństwo mieszkańców. W porozumieniu z prezydentem Legionowa aktualnie trwają intensywne prace przy remoncie i wzmocnieniu rowu melioracyjnego, do którego spływają wody opadowe z liczącej siedemnaście kilometrów sieci kanalizacji deszczowej miasta. Jego naprawa pozwoli na bardziej efektywną pracę zbiornika, a także znacząco wydłuży czas jego eksploatacji.
Przedsiębiorstwo w tej chwili bardzo mocno pracuje na terenie rowu odprowadzającego, a w zasadzie przyjmującego wody deszczowe z, te, z terenu kanalizacji deszczowej miasta Legionowo. Wiemy, że długość tego systemu kanalizacyjnego to jest siedemnaście kilometrów i potem wszystkie te wody deszczowe trafiają poprzez system pompowy do rowu. Kiedyś w naturalny sposób te wody były odprowadzane do kanału Jabłonowskiego, który jest częścią tego kanału. Ten, ta pozostałość rowu jest częścią tego kanału i następnie dalej poprzez system kanałów od, były odprowadzane do Wisły. Wskutek, jak wiemy, nieodpowiedzialnych działań pewnych osób w latach tam bodajże dwa tysiące dwunastym ta część rowu po stronie Jabłonny została zasypana. No i w ten sposób Legionowo niejako zostało pozbawione naturalnego odpływu. Z czym się to wiąże w ogóle, tak? W tej chwili wszyscy byliśmy świadkami silnych zalań na terenie południowej Polski.
W Legionowie zamknięcie tego odpływu wiązało się z tym, że myśmy pobudowali w obrębie tego rowu pompownię, która to pompownia tłoczy te wody deszczowe do rur, którymi kiedyś odpływały ścieki bezpośrednio do Wisły. Jest to system dosyć kosztowny, bo przecież wcześniej te wody odpływały w sposób naturalny rowem, który został zasypany. Tak? Natomiast co też się zadziało z tym rowem, że my musimy przy nim tak szybko pracować? Otóż ten zbiornik nie jest przystosowany do tak dużych napełnień, to jest pierwszy element. Drugi element, ten zbiornik po prostu w wyniku ciągłych procesów napełniania i odprowadzania zaczął się niejako składać, czyli te skarpy, że tak powiem, zaczęły, mówiąc kolokwialnie, zjeżdżać. Przedsiębiorstwo w porozumieniu tutaj z miastem, z panem prezydentem podjęło działania o natychmiastowej naprawie. W części głównej, bezpośrednio przylegającej do pompowni, zostały te skarpy reprofilowane i wzmocnione za pomocą narzutu kamiennego. Ten narzut kamienny jest dociskany za pomocą takich, tak, takich koszy stalowych i tam ten rumosz kamienny się znajduje. W dalszej odległości będziemy wykonywali system palowania, będziemy wykonywali kiszki faszynowe tak zwane i następnie będziemy reprofilowali skarpy i delikatnie je wzmacniali rumoszem kamiennym. Widzimy, że musimy szybko wykonywać tego typu pracę z uwagi na to, że woda w dużych ilościach stanowi bardzo istotne zagrożenie dla bezpieczeństwa, w tym wypadku naszego miasta, tak? A bezpieczeństwo jest nade wszystko, tak? My zwykle wyprzedzamy te procesy, czego przykładem może być, pamiętacie Państwo, remont zbiornika też wód deszczowych na terenie stacji uzdatniania w Łajskach. Ten zbiornik też został przez nas w swoim czasie odkopany niejako, dlatego że był zapiaszczony, zasypany, odtworzone zostały te elementy, które dało się odtworzyć, a elementy żelbetowe już się wtedy trochę składały i myśmy je wzmocnili za pomocą takich prowizorycznych elementów stalowych. No niestety w wyniku ciągłej eksploatacji, tak znowu napełniania tymi wodami deszczowymi i częściowego odprowadzania, pewne elementy żelbetowe zaczęły się składać. W związku z powyższym podjęli, podjęliśmy działania, jak Państwo pamiętacie, około dwóch lat temu, pilnej naprawy tego zbiornika, mając na uwadze bezpieczeństwo mieszkańców, tak, żeby nie doprowadzić do jakiegoś takiego stanu, że nagle gdzieś tam będą występowały w naszym mieście podtopienia, czyli wyprzedziliśmy niejako tutaj te działania. One są ważne z punktu widzenia eksploatacji i bezpieczeństwa pracy układu, jak to ja nazywam. Mówimy tutaj o układzie deszczowym, tak, który de facto nie należy do przedsiębiorstwa, ale przedsiębiorstwo ma zleconą eksploatację, no i pomaga jak może, żeby tutaj nie występowały jakieś no, zjawiska, które mogłyby wpływać na bezpieczeństwo naszych mieszkańców.